Mieszkanie o powierzchni 136 m2 znajduje się w sercu wrocławskiej Kępy Mieszczańskiej, wyspy otoczonej Odrą, w inwestycji Atmo. Zostało zaprojektowane z myślą o 3- lub 4-osobowej rodzinie. Eleganckie i komfortowe, może być wzorcowym przykładem tak modnego w ostatnich latach stylu modern classic. Wykorzystując inspiracje klasycznymi aranżacjami wnętrz, nawiązuje do bogatej historii miasta Wrocław oraz zastanej tu architektonicznej tkanki. Z kolei jasna kolorystyka, oscylująca w palecie barw ziemi oraz naturalne materiały wpisują wnętrze w krajobraz zza okien. Wszystko to ubrane w nowoczesne formy i funkcjonalne rozwiązania. Wnętrze w stylu modern classic. Projekt wnętrza, Joanna Węgłowska, architekt wnętrz Decoroom. Fotografia Marek Koptyński. W ten sposób wystrój wnętrz także wpisuje się w koncepcję inwestycji Atmo, na którą składa się unikatowa lokalizacja i dziedzictwo dawnej zabudowy miejskiej. Nowy układ wnętrza. Zanim jednak mieszkanie nabrało obecnych kształtów, trzeba było ponownie rozplanować jego układ funkcjonalny. Zmiany wprowadzone zostały jeszcze na etapie budowy, TZW, zmian lokatorskich. Pierwotnie mieszkanie miało zupełnie inny układ, z podziałem na wiele mniejszych pomieszczeń i bardzo małą część dzienną. Otwarta strefa dzienna. Projekt wnętrza, Joanna Węgłowska, architekt wnętrz Decoroom. Fotografia Marek Koptyński. Głównym założeniem była taka zmiana układu funkcjonalnego, aby uzyskać reprezentacyjną część dzienną z kuchnią. Teraz ma ok. 50 m2, master bedroom z osobną łazienką i wygodne pozostałe sypialnie. Udało się też wyodrębnić dodatkowe funkcjonalne przestrzenie, pralnie, schowek, spiżarnię, opowiada architektka wnętrz Joanna Węgłowska z pracowni Decoroom. Wygodna sypialnia. Projekt wnętrza, Joanna Węgłowska, architekt wnętrz Decoroom. Fod. Marek Koptyński. W ten sposób wnętrza apartamentu zyskały nie tylko na funkcjonalności, ale też stały się bardziej przestronne. Zależy nam, aby nasze mieszkania zapewniały wygodne użytkowania przez wiele lat i były odpowiednie dla osób o różnych potrzebach. Dlatego wykończenie jednego z nich powierzyliśmy Decoroom, naszemu sprawdzonemu partnerowi, mówi Kamil Dominiak, projekt manager Weifa Game Mobilier Polska. Jasne kolory, naturalne materiały, nowoczesne formy. Atuty mieszkania architektka wydobyła również poprzez jasną kolorystykę, optycznie powiększającą przestrzeń, naturalne materiały dodające elegancji oraz nowoczesne formy, zapewniające komfort użytkowania. Całość wieńczą elementy w stylu modern classic, zdobne sztukaterie, charakterystyczne ryflowania, akcenty w postaci złota oraz miękkie, zaokrąglone linie mebli i dekoracji podkreślają ponadczasowy charakter aranżacji. Wyznaczają też jej rytm. Sztukateria na ścianie w salonie, projekt wnętrza, Joanna Węgłowska, architekt wnętrz Decoroom.
Fod. Marek Koptyński miało być przestronnie i jasno. Sztukaterie miały tworzyć rytm podziałów i prowadzić do kolejnych części mieszkania. Odcięcie kolorystyczne części garderobianej w sypialni miało poprawić proporcje pomieszczenia i wyodrębnić tę strefę, wyjaśnia architektka. Salon połączony z kuchnią i jadalnią. Zgodnie z założeniem projektowym strefą reprezentacyjną jest w mieszkaniu otwarta część dzienna. To ona narzuca stylistyczny reżim pozostałym pomieszczeniom. Bazą aranżacyjną jest tu drewniana podłoga, która w znaczący sposób ociepla wnętrze. Na zasadzie delikatnego kontrastu koresponduje z nią gres imitujący naturalny kamień. Tu bądź in Balance Stone Mud. Funkcjonalna kuchnia. Projekt wnętrza, Joanna Węgłowska, architekt wnętrz Decoroom. Fod. Marek Koptyński. Naturalne inspiracje tworzą znaczące tło dla jasnych zabudów meblowych wykonanych według autorskiego projektu w stolarni Decoroom w modnym matowym wykończeniu. Gwarantują one maksimum miejsca do przechowywania, pozwalając zachować ład i porządek na co dzień. Półwysep w kuchni. Projekt wnętrza, Joanna Węgłowska, architekt wnętrz Decoroom. Fod. Marek Koptyński. Funkcjonalne łazienki. O tym bowiem, jak ważne są tu komfort i wygoda użytkowania, przekonuje wyposażenie łazienek. Architektka, stawiając na funkcjonalne, a zarazem estetyczne i wpisujące się w koncepcję wystroju wnętrz rozwiązania, postawiła na produkty Geberit. Z oferty marki pochodzą zarówno te elementy, których nie widać podczas codziennego użytkowania, jak stelaże podtynkowe czy odpływ liniowy, jak i te, które stanowią istotny element jej wystroju. Wanna, umywalki, a przede wszystkim toaleta myjąca podkreślają walory wnętrz łazienkowych. Łazienka z prysznicem. Projekt wnętrza, Joanna Węgłowska, architekt wnętrz Decoroom. Fod. Marek Koptyński. Tak jak w pozostałych pomieszczeniach estetyka idzie tu w parze z funkcjonalnością, a praktyczne rozwiązania mają niezwykle efektowne formy. Stąd także przewijające się przez wszystkie wnętrza elementy stylu modern classic w obu łazienkach przybrały formę dekoracyjnej armatury. Łazienka z wanną. Projekt wnętrza, Joanna Węgłowska, architekt wnętrz Decoroom. Fod. Marek Koptyński. Projekt i aranżacja, Joanna Węgłowska, architekt wnętrz Decoroom, www.decoroom. Zdjęcia, Marek Koptyński. Zobacz także pięknie urządzone 40 metrów. Beż w salonie, drewno w kuchni. Małe, wygodne mieszkanie.